Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuch. I zaraz kurwa co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hop sasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma.
Siemaneczko, dzisiaj proszę ja was, podłubiemy przez sześćdziesiąt pięć, bo trzeba coś sprawdzić. <laughs> Zaraz wam pokażę. Korci mnie od dłuższego czasu, żeby to rozkręcić i przeczyścić. Podobnież to coś tam daje. Już miałem w tamtym roku takie coś zrobić, ale zapomniałem o tym. Bardziej mi chodzi, żeby to samo zrobić w tym mojej pięćset pięćdziesiąt B M W. Tylko chcę zobaczyć, jak to rozbiorę i wyczyszczę, czy aby zapali później. <laughs> O, widziałeś? Kiedyś gdzieś widziałem, że tam trzeba przeczyścić to i lepiej potem wszystko chodzi. A zaraz zobaczymy. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. To jest y, elektrozawór Vanosa czy coś tam. A i dostałem paczuszkę, to od razu otworzymy. Od pana Kamila z Jasienicy. Zaraz zobaczymy, co pan żeś przysłał. Wypełniacze. Co to jest? Gurba. Patrzcie, sześćdziesiątka narysowana. A, <laughs> bo to kubeczek, ja myślałem, że jakaś pasta, kurwa, do samochodu je. Syndykat. Kubeczek. Oryginalny, patrzcie, tutaj jest nawet ten hologram. <laughs> Bardzo dziękuję za kubeczek. Zaraz, zaraz, bo mi tu wiatr tu wszystko rozpieprzy. Liścik trzeba przeczytać. Popsaj. Przeczytam liścik. O kurwa. <laughs> Witam, panie majster. Wysyłam ci buteleczkę czegoś dobrego. Ja kurwa. <laughs> O odpowiedniej nazwie. Do prac warsztatowych. Wysyłam ci też odpowiedni kubeczek, którym y, nie widać, co, co, je, co się pije. Jak to nie widać, co się pije? A on taki lustrzany w środku jest. Panie majster, a może by tak stawić klatkę do E trzydzieści dziewięć? Kiedyś myślałem zrobić klatkę do E trzydzieści dziewięć z słupków ogrodzeniowych. <laughs> Ale wiecie, jakby w razie wypadku rura by się wpierdoliła gdzieś w bebechy. To nie wiem, czy to dobre było. No tak, dobra, pokaż pan, coś pan przysłał za, za płyny. Tu. A płyn, a ja myślałem, że... Kurwa. Ej, ja myślałem, że to do samochodu jakiś środek, specyfik. <laughs> <laughs> Myślałem, że kurwa będzie pisało. Przekurwica. <laughs> Bardzo dziękuję. Gurbancka. <laughs> A i tak niebieski korek wystawał. Myślałem, że to jakiś jest siuwak do silnika czy do czegoś. A tu o, proszę bardzo. Bardzo dziękuję, panie Kamilu, pozdrowionka. Dobra, pokażę wam, o co chodzi. Może najpierw ją odpalimy, będzie cieplej brączki. <laughs> Bo dzisiaj zimno jest. Podłączam akumulator, żeby się nie rozładował. Parę razy mi już rozładował do zera. <laughs> A tu jest ten żeloby. A tu A M G je. Jest hamulec? <laughs> Kurwa jest na razie. Dobrze jest, jak jest. Jaki chuj, ej. Co jest gra? A, bo tu przecież musisz kluczyk wsadzić. <laughs> Przyzwyczaiłem do mojej, że tylko ten wciskam i już, a tu zapomniałem, że tu kluczyk trzeba włożyć. Airbag tam pierdolić. Palimy! O! Ciężko miała. A dlaczego brake jest coś popsute? Parking brake, a? Ładnie chodzi, panie, stuka nic. Perełeczka je. Ej, chodzi, zobaczcie, elegancko. O, teraz zaczyna klekotać. Ale to ma, kurwa, jebnięcie.
Ładnie, nie?
Ale i z tyłu dyłu nie widać, tak. Dobrze, czyli chodzi. Chodzi, ładnie pali. Przejdźmy do... A ty kurwa. Zamknięte jest. Muszę te śrubokręty stąd zabrać. Ej, ciekawe, czy te dociągi mógłbym sobie zapierdolić. <laughs> Do mojej, ładnie dociąga. Dobra, pokażę wam, o co chodzi. Już mnie korciło parę razy, żeby dostać się do... Bliżej zapraszam, żeby o, tam odkręcić. Na tą śrubeczkę jest kręcone. Takie są jakieś elektrozawory z tej i z tej. Tu są dwa, a i z tej są dwa. Czyli cztery sztuki są. Ja bym to z chęcią wyjął, bo tam niby to jak przyczyścić, to lepiej chodzi. <laughs> Czy to prawda, to nie wiem. A co to za urbany przewód jest?
Podciśnienie, kurwa, tutaj było. Od gazu, ale gaz trzeba spuścić, bo nie chodzi na gazie. Dobra, tylko żeby to odkręcić, to tu widzę jest, kurwa, wężyków by trzeba było wyciągać. O. Dostęp kiepski jest do tego wszystkiego. Także zestaw narzędzi porządnych. Pokaż tu koreczek bit taki ładny jest. Po, dobry korek. U mnie jest rozjebany. <laughs> Trzeba by się obrobać to co lepsze. To dziesiąteczka kluczyk i można w tą stronę, wydaje mi się, że wysunąć. A więc dobra, rozkręćmy to i zobaczymy, co to za jakieś kurwa zaworki. Teoretycznie powinno się go wyczyścić, ale czy to prawda z tym wszystkim, to nie wiem. Weź tą rurkę, wypierdziel. Zaraz się przekonamy, czy tam jest coś zapieprzone, bo może silikonami być zaklejone. I słabo otwierać to wszystko, czy tam zamykać. Niby od tego różne błędy wyskakują. <laughs> Ale czy to prawda, to nie wiem. Jakoś mało. Powątpiewam w to. Czy przez takie coś mogą jakieś błędy wyskakiwać przez taki elektrozawór? Kurwa, nie ma jak ręki wsadzić. Kable najebały. Po. Szczury tu były. Szefie, szczur! O kurwa! O, widziałeś, kurwa? Jednego mniej. Zagnieździł się gdzieś. Kurwa, byłaś. <laughs> Byłaś. Ale by było, jakby wyskoczył taki wielki. <laughs> Jak u Staśka. <laughs> Dobra, tam trzeba odpiąć to teraz. Wtyczkę. Pazury, żem obciął i teraz nie ma jak, kurwa, wyciągać. <laughs> Wtyczek. <laughs> No tak, za bardzo obciąłem, aż mnie bolą paluszki. <laughs> Za, za głęboko uprzem, kurwa, <laughs> obciął paznokcie. Tam trzeba wyjąć taki ten, zapineczkę, hops. I teraz powinna wtyczka wy, wyleźć. Dobra. I teraz to w ogóle powinno wyleźć, nie? Jakoś. Dawaj śrubokrętem to. Tylko że to mogło być niewyciągane ileś lat. I <laughs> będzie ciężko. Bo to przydałoby się obrócić chociaż kawałeczek w którąś stronę, to wtedy by się obruszało. A tak jak jest zassane, to tego nie ruszysz, pa. Kurwa, no muszę tam łapkę wsadzić, a tu nie ma jak.
Żebym zaczął od złego gniazda. Kurwa, te rury jebane. O, ruszyło się. Dobra, teraz może wyjdzie. Bij pan śrubokręta. O, idzie. O, idzie, idzie. Idzie. O, i mam. Obsaj. O, leje się oliba. I to jest takie coś. Proszę ja was. A tu nie ma siteczka żadnego. I to podobnież jakby czyścisz, to lepiej samochód chodzi. <laughs> Teoretycznie. Powyjmujemy wszystkie, wyczyścimy i zobaczymy. Jak będzie palił, to trzeba będzie wy-, wyczyścić tak w tej pięćset pięćdziesiątce u mnie. Bo troszkę niestabilnie jakbym u mnie pracowała. Ciekawe, czy to coś da. Ale co to robi, to nie wiem. To czujnik jakiś jest, czy kiczart? Dobra, wyjmuj pan drugie. Połóż tutaj. Wymienimy stronami. Odkręć drugą i też ją wyczyścimy. I zobaczymy. O kurwa. Zapinkę gdzieś wystrzeliłem. Dobra, to może się znajdzie jeszcze. Dobra, tu wyszło. A, tylko żebyś nie pomylił wtyczek. To to chyba się nie da pomylić, bo tu jest... No nie da się pomylić, ale dla pewności tą zegnij w tą stronę. Co tam pękło coś? Kurwa, co to jest? Weź to pan wyjmij. Rwij pan. Się zimno zrobiło coś. Najgorsze, że tu gdzie stoję, to jest taki przeciąg. I tu wiatr dopierdala <laughs> po całym podwórku. Przez ten kory-, korytarz taki. Nie ma gdzie łap wsadzić. Tyle tu rurek różnych. Musimy znowu spróbować to troszkę... O, przekręciło się? To teraz powinno wyjść. Jak już się obruszało. Śrubokrętem. Naddaj pan. No kurwa, nie chcę iść. Oj. <laughs> Ja już pękłeś. Pokaż tutaj. O, wyszło.
Wyszło, wyszło. Tylko nie ma jak ręki wsadzić po to. Drugi zabór. Ładny je. Ale o, co to silikon? <laughs> Co to jest, silikon? Jakby silikon. Zobaczcie, takie jakieś sznurki. Może ktoś uszczelnił <laughs> sznureczki. Dobra, wyczyścimy, bo może takim siuwaksem właśnie zapchało się czy coś. I może być, że tam kiepsko coś chodzi. Znaczy ona dobrze chodzi chyba. <laughs> Ale wyczyścimy dla pewności. Żeby to wyczyścić, najlepiej się przyda zmywacz jakiś uniwersalny. Zaraz to przemyjemy. Proszę bardzo, jak idzie. O. Idzie? Idź. Co to kurwa jest za szmata tutaj? <laughs> Jakiś kawałek szmaty tu jest chyba. Zamiast uszczelki to ktoś silikonem tu chyba zrobił. Wątpię, że coś takiego coś dawało. Takie czyszczenie. Co tam w środku jest? Nie widać nic. Nie, tam nawet nie było brudne to. Pić na wodę. Tu gniazdo powinno wyczyścić. Chuj tam. <laughs> Czy to coś zmieniło, panie Jacku? O kurwa, nie chcę wejść. <laughs> O, weszło, dobra. Ale by było, jakbym nie włożył teraz tego. Jeden jest. Wkładaj pan drugi. Można dokręcić te blaszki. No nie ma dojścia tu, kurwa, nie ma dojścia. To chujostwo, kurwa, przeszkadza. Ci łapska porysuje, gówno. Rybij pan. O, żeby zjadł klapą, nie przypierdolił mi w łeb. <laughs> W sumie niby tu się nic nie działo. Odpala bezproblemowo. A może przestanie stukać. Oszalał! Chciałem zobaczyć, jak to funkcjonuje, bo chciałem u mnie wyczyścić to w samochodzie. Dokręcone, dokręcone jest. Wtyczka. Druga wtyczka. A, ta blaszka, gdzie ona poleciała mi? Dobra, wkładaj bez tej spineczki.
Też będzie chodzić.
Z drugiej strony jest gorszy dostęp, bo to tam jest, a tu jest jakiś, chuj wie co to, jakiś reduktor, czy nie wiem co to jest, od gazu ktoś tu wsadził, czy to takie było. To sobie zdejmę, będzie trochę łatwiej.
Daj mój po.
Hops. Nie, kurwa, zaraz tutaj wyjmę. Nie no, siłą nie weźmiesz, to nie wyjmiesz. Kurwa. Bobdzie. Bobdzieram to kurwa człowiek.
Dobrze jest. To się nie ma co pierdolić z takimi rzeczami.
O, teraz idzie. Bardzo dobra robota. Nie tam, człowieku, co tu czyścić, kurwa? Chociaż jest tutaj o silikonek. Proszę bardzo. Dobra, zaraz sobie to przemyję. Jeszcze jeden został. Pierwszy raz takie coś, kurwa, odkręcam. Nie wiem, co to jest w ogóle. <laughs> Mam nadzieję, że się nic nie poprzestawia przez to. Wysylikonowane widać wszędzie jest. Dobra, idę to wyczyszczę. Musiałem powiedzieć, że trochę z tego silikonu wyleciało tu z tych dziurek. Bo tu, o, proszę kurwa bardzo, jak ktoś narobił. A teraz majster będzie tam wkładał i upcha ten silikon <laughs> do silnika. Dobra, wkładaj. Będzie chodzić.
Wyczyściłeś, wyczyściłeś. Może teraz mocy doda.
Tak, tak, tak. Kurde, teraz nie mogę wsadzić tego. Bo to trzeba pchnąć śrubokrętem. Naddaj. O, weszło. Ale kurwa zmarzłem. No kurwa, zaraz wyrwę tą rurę. Denerwuje mnie. Kurwa, jak ciasno, w mordę jebane. Głupia wtyczka, jest problem włożyć. Przez tą rurkę. Do czego ona idzie? Już tą ręki nie mam jak włożyć w ogóle przez tą rurkę pieprzoną. O, o, o. Traf kurwa.
A, dobra jest. Blazło.
Luksusowo. <laughs> Aby teraz zapaliło. Nie no, zaraz mnie chuj strzeli z tym. Po coś to rozbierał w ogóle? Łapy wymarzły, nos kurwa fioletowy. <laughs> Nic nie zrobił. Kurde, mam wrażenie, że, że, nie, że nie, nie powchodziło to. Nie ma czym uderzyć. Bo majster by przypierdolił, to by weszło.
Tak, śrubokrętem to przebijesz. Już łapy rozcinane. Nie dociągnie tego. Trzeba czymś stuknąć. A tak? <laughs> Też nie stukniesz pan. Ale może pójdzie. Idzie. Weszło. A to? Chyba weszło. Opsaj. A kurde. Łapy trochę pokancerowałem, ale bardzo dobra robota. Żem zobaczył co i jak. <laughs> Dobra, czy ta spinka nie... A, spinka wisi na pasku. A tam spineczka, że tak powiem, jest tu. Zaczepiła się, o. <laughs> Pasek by się przemielił. Mogłoby się wbić w pasek i mogłoby przy większych obrotach zerwać. Ale o, majster farciarz jak zwykle zaubaził. <laughs> Namagnesuj pan. Dobra. Gdzie to było?
Tuti, tuti.
Pa, widziałeś jak namagnesowałem? <laughs> Postukasz kurwa o metal i troszkę się namagnesuje zawsze. Wszystko jest, wszystko jest. Odpalaj pan, zobaczymy gdzie chodzi. <laughs> Ci będzie chodzić. Po moich modyfikacjach. Pokaż pan jak chodzi maszyna. <laughs> Pierdolisz pan. Co to kurwa? Kurbo. Ej. Co to ma być? Co to się dzieje? Może rozchodzi to. Krztusi się coś. O kurwa, chyba nie będę u mnie czyścił. Bo widzę, że krztusi się teraz. O, już się wystraszyłem, że się popsuła. Ale jednak to coś robi. Krztusiła się i teraz się jeszcze krztusi. Ej, nie kopci w ogóle. Nie kopci. Pierdolisz, kopci.
Chodzi, perełka. Już się wystraszyłem, kurwa. <laughs> Żebym już popsuł, że mogłem, wiecie, pozamieniać i, i to było przyczyną albo coś. Ale dziwna sprawa. Nie myślałem, że tam, tam to ma taki wpływ na palenie samochodu. Jednak trzeba będzie chyba wyczyścić tam w mojej pięćset pięćdziesiątce. Udało się. <laughs> Ale krztusi się jakoś. Dobrze jest, tu nie trzeba, kurwa, nic ruszać. Tu jeszcze zobacz płyn. Też jest na maksa. No dobra, po robocie. No dobra, byłoby na tyle. Zobaczyliśmy co i jak. Byłem ciekaw właśnie, czy to coś, coś robi w samochodzie, czy tam nie zapieprzyło się, czy coś. Nigdy tego nie rozbierałem, więc zobaczyliśmy, zobaczyliśmy. Będę musiał u mnie tak zrobić w E sześćdziesiąt i y, może się polepszy, bo ona troszkę jakoś tak dziwnie, niestabilnie jakby pracowała. A błędy w ogóle się nie pokazują. Więc może to będzie to przyczyną. Zobaczymy. Dobra. Dobra, także git malina, do następnego strzeczka. Cześć! Wymar się kurwa łapy pokancerował <laughs> i nic nie zrobił.
No bardzo dobra robota.
<laughs> Kurwa.